Praktycznie tych barier w ogóle nie powinno być na dzień dzisiejszy, ponieważ wspólny rynek oznacza kompletnie bezbarierowy przepływ i wszystkie kraje powinny mieć dokładnie te same zasady. No niestety w ciągu ostatnich kilku lat okazało się, że te bariery powstają. I z badań wynika w tej chwili, że największą barierą są właśnie próby wykorzystywania urzędowej kontroli żywności do protekcjonizmu własnego rynku. I takie przykłady mieliśmy w Czechach, takie przykłady mamy na Słowacji. Oprócz takich barier klasycznych pojawiają się nowe również bariery dotyczące uwarunkowań administracyjnych, na przykład specyficznych wymagań dotyczących certyfikatów, dodatkowych oznaczeń na opakowaniach, czy specyficznych wymagań dotyczących składów produktu. I to wszystko są właśnie bariery, które się pojawiają i to wszystko jest potencjalnym zagrożeniem dla naszego eksportu.
Jaki jest wpływ na konkurencyjność polskiego eksportu?
No, polski eksport na razie dobrze sobie radzi, ponieważ mamy bardzo dobry stosunek ceny do jakości, aczkolwiek należy pamiętać, że wszelkiego rodzaju bariery z jednej strony nakierowane są, żeby sztucznie zatrzymać eksport naszych produktów, ale również są nakierowane na to, żeby zwiększyć koszty produkcji w danym kraju, czyli na przykład nasze koszty produkcji. Tak naprawdę na dzień dzisiejszy żaden kraj, który próbował wdrożyć jakiekolwiek bariery, no nie odniósł sukcesu w stosunku do naszych produktów. Nie udało się w żaden sposób zmniejszyć tego eksportu. Wręcz przeciwnie, eksport polskich produktów nawet do takich krajów jak Czechy cały czas rośnie. No to oznacza, że tak naprawdę ciągle jeszcze i bardzo dobrze na rynku Unii Europejskiej o tym, czy dane produkty się sprzedają, decydują konsumenci.